Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dziś jestem na stacji Wierzchowo Człuchowskie. To jest właśnie widok na stację i dzisiaj będziemy szli dawną linią z Wierzchowa do Brzeźna Człuchowskiego. Linia do Brzeźna odbijała od głównej biegnącej przez Wierzchowo, czyli Chojnice Piła, w stronę Chojnic, czyli tą, którą pokazuję, w lewo. W stronę odejścia teraz zmierzamy. Widać zresztą wyraźnie, że tutaj podtorze jest znacznie szersze. Tędy właśnie biegła linia do Brzeźna. I tutaj linie się rozchodzą. Po prawej na Chojnice, po lewej na Brzeźno. Wyraźnie widać w takim małym wykopie. Początek linii w takim bardzo charakterystycznym wykopie. To jest kierunek Brzeźno, kierunek Wierzchowo. I ten wykop z drugiej strony naprawdę doskonale widoczny, to jest kierunek Wierzchowo. W kierunku na Brzeźno jest tutaj mniej widoczny, natomiast widać już, że zaraz wejdzie na torowisko taka polna droga. Jednak nie idziemy torowiskiem, ale obok niego. To jest droga, którą idę, natomiast po lewej stronie wyraźnie widoczny wykop. I już droga schodzi na torowisko po takim dość sporym nasypie. To jest kierunek Brzeźno, kierunek Wierzchowo. I tutaj można wzorem czarnego charakteru z jednego z filmów powiedzieć: o, torowisko się gwałtownie kończy. Dalej no, nie ma sensu się przedzierać przez pole, bo tu bokiem widzę idzie jakaś dróżka, więc nią pójdziemy. A do tyłu jak okiem sięgnąć prosta droga po torowisku. I jeszcze widok z boku. Bardzo dobrze widoczny nasyp. I nagle się kończy.
I zbliżamy się do stacji Brzeźno. Według źródeł tutaj, gdzie idzie ta droga piaszczysta, biegło torowisko w stronę stacji. Tam dalej za tymi drzewami jest stacja. Jednak po lewej stronie torów linii Człuchów-Chojnice, czy też Szczecinek-Chojnice właściwie, jest taki bardzo charakterystyczny wykop. Teraz trudno mi powiedzieć tak naprawdę, którędy dochodziła do stacji linia. I w samym Brzeźnie też widać, że tutaj był jeszcze jeden tor. Być może tutaj był kiedyś peron. No ale teraz już nic z tego nie widać. To jest kierunek tej głównej linii na Chojnice, a w prawo odchodziła nasza linia na Wierzchowo. I teraz przenosimy się na inną linię. Z tą linią już koniec, a my się przenosimy bliżej Chojnic. Tym razem jestem, dosłownie stoję na obwodnicy Chojnic, tej południowej, i pod spodem mamy wylot linii kolejowej z Chojnic na Tuchole i Grudziądz. I ten wylot jakieś 100 lat temu miał biec inną drogą. Widzicie, bardzo wyraźny jest w prawo taki nasyp. Tędy właśnie miała ta linia wchodzić. Podobno nigdy nie zostały tory na niej położone, ale cała linia została przygotowana i nią teraz pójdziemy aż w kierunku na stację w Chojnicach. Dalej tory szły tędy. To jest właśnie kierunek w stronę linii Chojnice-Tuchola. I tutaj był wiadukt na ulicy Bydgoskiej, na granicy Chojnic i Pawłówka. Wiadukt dołem, czyli droga szła górą. Jak widać, wszystko zostało tutaj wyrównane, nie ma już żadnych śladów, chociaż jakieś 10 lat temu ten wiadukt jeszcze istniał. I dalej tory biegły w tym kierunku na stację w Chojnicach. Idziemy teraz wzdłuż dawnego torowiska. Ulica nazywa się Przytorowa. Bardzo charakterystycznie. Tędy biegło w stronę stacji Chojnice.
Cały czas szlakiem torowiska taka droga gruntowa na dość wyraźnym nasypie. To jest kierunek stacja Chojnice. Nasyp coraz bardziej widoczny w miarę jak się zbliżamy do stacji Chojnice. To jest właśnie kierunek na stację. Zaraz wchodzę na górę. A tak się idzie nasypem. To jest kierunek na Tuchole. Kierunek stacja Chojnice. I miła niespodzianka na koniec. Rozebrany, zniszczony wiadukt nad ulicą Kolejową. To jest widok na stację w Chojnicach. Jak widać, tam już dalej przejścia nie ma. A to jest widok na Tuchole. Widok z dołu w lewo na stację w Chojnicach. Dalej już przejść się nie da, wobec tego tutaj kończymy nasze wycieczki szlakami dawnych linii kolejowych w okolicach Chojnic. Zapraszam Was na następny film.